Inwazja Czarnych Wdów w stolicy. Jak widzieliśmy, jest to lokomotywa E U czterdzieści pięć firmy Siemens. A teraz zapraszam do oglądania widoków stolicy sprzed jedenastu lat. Jedziemy tunelem pod Warszawą Centralną w peronie. Czy jednym słowem mamy rozwiązanie zagadki z poprzedniego filmu. A dlaczego inwazja? Bo te lokomotywy nie tylko były wykorzystywane przez Intercity, ale również pracowały w przewozach regionalnych, czego będziemy świadkami, gdy pociąg zajedzie do Warszawy Wschodniej. A tutaj mamy przejazd przez Wisłę, jest dwa tysiące dziesiąty rok, trwa budowa Stadionu Narodowego. Wszyscy się martwią, czy zostanie zbudowany na czas, na mistrzostwa w dwa tysiące dwunastym roku. Ale jak widać, postęp robót idzie cały czas do przodu.
Jak tam leżą, to policja wodna przyjechała.
Serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka i poprzedniego i gratuluję zwycięzcom, którym udało się odgadnąć typ lokomotywy. I zapraszam na kolejne odcinki. Proszę zobaczyć. I epoka, i byczek. I teraz tutaj czarna wdowa wspomniana, pochodząca z przewozów regionalnych. Warszawa Wschodnia, jeszcze stare perony. No to już jest, proszę Państwa, historia.
A to są te, te czerwo, białe,
Jak dużo się zmieniło w ciągu tych jedenastu lat.
To mówi, że one takie są odpieprzone w środku?
I jeszcze raz dziękuję bardzo. Poznań, dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Kamera Ryszard Maj. Koniec.